Podziemie skrywa wiele tajemnic. Walki, zagadki, stracone nadzieje i miłość, która <laughs> nigdy nie miała się narodzić.
O, czyżby ktoś tu szukał dramatów i złamanych serc?
Nie tylko dramatów, poszukujemy głosów i to nie byle jakich. Ty możesz stać się częścią fanowskiego dubbingu do niezwykłego komiksu inspirowanego Undertale.
W tej historii miłość i przeznaczenie splatają się w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Miłosny trójkąt, który zmieni podziemie na zawsze, nie?
O, a teraz najlepsze. Do obsadzenia mamy aż 25 ról. Szukamy głosów dla legendarnych postaci, ale i zupełnie nowych bohaterów tej powieści.
Mamy dla Ciebie wszystko, czego potrzebujesz. Teksty i instrukcje, arkusz pokazujący, gdzie i ile mówi dana postać, pełne tłumaczenie oraz częściowe materiały na bieżąco.
Los? A może przeznaczenie?
Podziemie czeka, a my czekamy na twój głos.